Dzień dobry, jest sobota, który września?
17. Ja przepraszam z góry za mój głos, ale jakby
17 września. Ale wróciłyśmy z wycieczki wczoraj.
ja nie żyję.
Ula, ile tutaj kupiłaś książek po targach?
6.
A ja kupiłam 4.
I jeszcze w Empiku się odegram i będę miała 10.
Tak.
Jestem tego pewna.
Ja myślę, że to będziesz miała ponad 10, moim skromnym zdaniem.
Tylko że ja nie wiem, czy mi kasy starczy. Ja będę do taty dzwoniła po blika.
Starczy.
Ja jestem tego pewna.
Ja bym zadzwoniła do taty publika, gdyby nie to, że mojego taty jest godzina, która jest godzina? 12. Minus 6 i 6 rano. <laughs> Więc, aha. Ale mam jeszcze jakby kasę z wycieczki, której nie wydałam. I ją w razie to będę wydawać.
O Boże, ile to waży.
Dobra, teraz idziemy na metro, w sensie na ten, na autobus.
Na autobus.
Czy chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Chcę tylko powiedzieć, że udało nam się spotkać Getbooki po raz drugi.
Jezu, jak ty chrypisz, Boże Prześwięty.
Udało nam się spotkać Mrukbooki i fajnie, z nią się fajnie gadało. I widziałam książkową, tylko nie zrobiłam zdjęcia, bo nie chciałam jej przeszkadzać. I widziałam Very Little Book Nerd, tylko też nie zrobiłam zdjęcia, bo nie chciałam jej przeszkadzać.
Skręcaj.
Więc jakby fajnie, ale widziałam, to najważniejsze.
No. Więc teraz czekamy na autobus.
Pa. Dostałam burgera jalapeno, dostałam cheeseburgera i dali mi teraz burgera jalapeno, więc mam dwa.
Jak się czujesz?
Fajnie. Bardzo dobrze.
A ja mam mafino.
Bo w tym jest też sos śmietanowy i bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Dobrze, więc siedzimy w maku, a potem idziemy do Empika.
No, dokładnie.
To tyle. Nie wiem, czy mnie widać. Mam nadzieję.
Teraz cię widać.
Wow. Dzień dobry. Ogólnie jestem w Empiku, więc jeżeli gra jakaś strasznie głośna muzyka, to Ula będziesz musiała najprawdopodobniej wyciszyć i idę szukać książki dla Uli. Ponieważ robimy dokładnie to samo, co robiłyśmy ostatnio i idę oczywiście na dział dla młodzieży. Choć nie wiem, czy tak oczywiście, bo nie wiem, czy to jest takie oczywiste, że ja tu jestem. I jedziemy, jedziemy po tytuł. Na pewno Ula chciała przeczytać, czekajcie, muszę was złapać inaczej. To. Ale szukamy dalej, bo może znajdę coś, co chciała przeczytać bardziej. Ona chce całą v.e Schwab, ale ja nie będę jej kupować v.e Schwab. Bo tak. To nie ma jakby większego uzasadnienia. Że łączniki w ogóle nie ma. Przepraszam, miałam trochę zwiechę. Szukam, nadal szukam.
Szukam, szukam i nie mogę znaleźć czegoś, co chciałam wziąć Uli. No bo mam do wyboru albo Poza czasem, albo Żniwiarza, ale ona nie chciała bardzo czytać Żniwiarza. Chciała przeczytać ostatnio Poza czasem, więc chyba wezmę jej po prostu Poza czasem. Więc idę Poza czasem. Tylko muszę sobie schować książki moje pod pachę, które nie pokażę, bo pokażę wam je we vlogu, więc pokażę wam już tą książkę, jak kupię. W sensie book haulu. Ja klęczę na ziemi, wyszłam, kupiłam i słuchajcie, stojąc przy kasie przypomniałam sobie, że ja mam przecież kartę prezentową, którą dostałam na urodziny.
Ja też.
Jedną książkę miałam za darmo, więc tak się łapie promocję i jeszcze miałam promocję z premium. I byłam nazwana Anną, pozdrawiam moją mamę.
Czemu Anną?
No bo to jest jakby na moją mamę, bo moja mama się nazywa Anna.
A.
I więc byłam panią Anną. Pozdrawiam.
Fajnie. Dobra, a ja teraz idę szukać książki dla Gosi. Jej!
A ja się ogarniam.
Zacznijmy od tego, że ja totalnie nie wiem, co Gosi kupić, więc fajnie. No niby jestem w tej młodzieżowej, ale jakby... No z młodzieżowej raczej coś wezmę. Ale totalnie nie mam pojęcia, co ja bym mogła jej wziąć, bo wiem na przykład, że Gosia chciała czytać to, tylko że pierwszy tom, a nie ma pierwszego tomu, więc jakby fajnie. Colleen Hoover, Gosia nie chciała czytać Colleen Hoover, Boże, naprawdę ciężko jest tutaj cokolwiek wziąć, bo wszystko, co Gosia chciała, to kupiła. Więc jakby totalnie nie mam najmniejszego pomysłu, co mogłabym wziąć, więc chyba się po prostu jeszcze rozejrzę. Się skończy na tym, że kupię Heartstoppera. W sensie, o, nie, czekajcie, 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 wiem, co Gosi kupić. Wiem. Bo ona patrzyła na taką jedną książkę dla dzieci i skończyło się na tym, że kupiła jednak inną. Tylko muszę tę książkę znaleźć. I ona ją chciała, tylko jej nie kupiła, więc ją kupię po prostu i tyle. Jej! Więc słuchajcie, mam, to jest to, to jest to. Więc I proud of myself. Mamy książkę. Mam nadzieję, że Gosi się spodoba i no. I idę to kupić. Jest w ogóle, kosztuje 40 zł, więc w miarę tanio. <laughs> Miałam nawet zniżkę, więc w ogóle fajnie, fajnie, fajnie. Teraz idziemy zobaczyć reakcję Gosi. Ja nie mam torby, więc to od razu zobaczę tą książkę. Także będziecie mieli włączone nagrywanie, żebyście to zobaczyli. Nie mam torby, więc od razu zobaczysz książkę.
Dobra, to ja ale ja chcę do podotyku.
A, dobrze, dobrze. Czekaj, to odłożę w portfel.
A ty nie nagrywasz, prawda?
Tak, nagrywam.
Dobra.
To jest...
Pachnie jak książka z Empiku. Nie mam bladego pojęcia, co to może być.
Wróciłaś po nią?
Wróciłam po to, bo ja nie miałam pomysłu na co ci kupić. Chciałam ci na początku Heartstoppera wziąć, ale stwierdziłam, Heartstoppera kupisz sobie sama wtedy, kiedy będziesz chciała. A tu stwierdziłam, chciałaś kupić, ale nie chciałaś dużo, więc wróciłam po to.
O, dziękuję, nie ma za co. Dobra, to teraz dla ciebie.
Dobrze, słuchajcie, wezmę to schowam.
To ja przejmuję telefon, dawaj do mnie.
Tak, proszę.
I ciepły.
Dzień dobry.
I ludzi z tyłu. Pozdrawiamy tych ludzi.
Pozdrawiamy wszystkich. Fajnie, leżymy rozłożone jak żule pod empikiem.
Tak, ogólnie.
Nie patrzę.
No tu dzwanie.
Co to? To jest jakieś cienkie. Co to jest? Dobrze to trzymam?
No tak jakbyś miała czytać, to byś tak trzymała.
Ma skrzydełka, czyli to nie jest must read.
<laughs> Nie.
Zresztą nie jest za dobrze wydane na must read. Przepraszam, must read, ale wy wydajecie książki strasznie twardo. Nie wiem, to jest taka w ogóle pastela, to wydaje mi się, że to jest taka pastela, w sensie wiecie, taka mięciutka, to jest takie.
Mięciutka. Misiu pysiu.
Mogę zobaczyć?
Możesz.
To jest to, ja to chciałam!
No wiem.
W sensie nie wiem, o czym to jest, ale ja to chciałam.
Ale to chciałaś.
W sensie, bo ja kiedyś czytałam opis i to chciałam. O Boże, dziękuję!
O, Ola wysłała filmik jakiś.
O, dziękuję!
<laughs> No, więc nie wiem, co my teraz robimy, bo mamy jeszcze...
O czym to jest?
Ja nie wiem. Mamy jeszcze... A, mamy 10 minut. W sensie 5 chyba nawet. Więc wyrobiłyśmy się idealnie w czasie. Dobrze, to ty sobie przeczytasz to po nagraniach.
Fajnie, i ma ładną okładkę.
Czy się cieszysz? Ogólnie jak oceniasz dzień?
Dzień oceniam bardzo dobrze i mam 11 książek znowu.
Mam nadzieję, że nas widać, ale ja mam 7.
Znowu. A ty ostatnio ile miałaś?
Ja miałam 10 ostatnio.
No to trochę mniej kupiłaś. A ja w ogóle obiecywałam mamie, że kupię 4. A mam 11.
<laughs> Jakieś o...
Moja mama będzie zła.
Tylko o 7 więcej.
Ale w sumie ja już mówiłam, że mam 6. Tylko będzie trochę w szoku, że od momentu, w którym jej się powiedziałam, przybyło do mnie 5 książek.
Zuzia do mnie dzwoni?
O, do mnie też dzwoniła.
Dobra, to ja odbieram od Zuzy, kończymy.
Dobra, moi drodzy, my się
Widzimy się później.
kończymy. Za 15 minut moja mama nas czeka, także idziemy.
Pa, pa. Pa, pa.
Pa.
No.
Dzień dobry. Żegnamy się.
Tak, dzień dobry, żegnamy się.
Dokładnie. Przepraszam z góry za hałasy. <laughs>
Ja mam coś do powiedzenia? Nie, chyba.
Przeczytałyśmy już trochę książek z tych, które kupiłyśmy na targach. W sensie ja, bo ty to nie wiem.
Nie, ja nie czytam nic.
<laughs> Gratulacje.
Tylko na targach chciałam zaznaczyć, bo ogólnie czytam, bo kończę The Inheritance Games, które będę kończyć w ogóle zaraz.
Ej, to ty już jesteś... Dużo już przeczytałaś.
Jest to 35 stron. Ja to zaraz skończę. Ja teraz szalonie kończę.
Wow! Ej! Jak ci się podoba?
O!
Także... Tak.
Same z chwili, ogólnie podoba mi się bardzo. No i kończę zaraz.
To dobrze, a ja teraz muszę skończyć, nic wam nie jestem winna, bo jeszcze nie skończyłam. I pana Tadeusza.
Musisz skończyć Pana Tadeusza.
No właśnie wiem, jestem na setnej stronie, także. Ale to zaraz dzisiaj przeczytam jakieś może 20 stron, że mi się uda i no. No. I kończymy. <laughs> Widzimy się w book haulu.
Nie, ja chcę, poczekaj, ja chcę coś jeszcze pokazać.
Dobrze. Tylko szybko, bo głodna jestem. A mam ciasto francuskie.
Bo ogólnie historia jest taka, że moi rodzice przyjechali ze Stanów i przywieźli mi i moja mama była w Universal Studio i przywiozła mi słynne fasolki wszystkich smaków, to są, nie wiem, czy będzie je lepiej widać, to są te oryginalne z Harry'ego Pottera. Ogólnie to ja chciałam powiedzieć.
I będziemy to jeść.
Będziemy to jeść, ale najpierw zrobię zdjęcie. <laughs>
<laughs> Dobrze, także żegnamy się. Widzimy się w book haulu. Bye. A nie, 3, 4. Pa!
Cześć.
<laughs> Nie wyszło.